Witajcie, ten film będzie dotyczył maszynki do strzyżenia włosów firmy Clatronic o modelu 3430, która wygląda w ten oto sposób. Jest to w ostatnich czasach dość popularna maszynka do strzyżenia i szczególnie na aukcjach widzę, że wiele osób ją kupuje. Postanowiłem też ją kupić, aby sprawdzić, jak to działa, a i także poprzednia mi się zepsuła, więc wybrałem ten produkt z dwóch powodów, dlatego że jest jednym z najpopularniejszych oraz oczywiście jest jednym z najtańszych. Pokażę Wam, jak ona strzyże w tym filmie oraz na początku, jak to wszystko wygląda. Oczywiście tutaj też dodam wartą uwagi informację, że producent, bo <laughs> u oficjalnego sprzedawcy i producenta Clatronica kupiłem to na jego profilu aukcyjnym i to jest fajne w tym, ja to wybrałem dlatego, że on daje 3 lata gwarancji na ten towar. 3 lata gwarancji to jest całkiem fajna rzecz, bo z reguły zobaczcie, że piszą tam inni sprzedawcy 12 miesięcy, 24 miesiące, a 3 lata bardzo rzadko się zdarza akurat coś takiego i dlatego wybrałem tą maszynkę, mimo że jest ona jedna z najtańszych, bo zobaczcie, dałem za nią chyba 24 zł plus 12 zł przesyłki, czyli po prostu nieduży pieniądz. No i maszynka, ale zaraz ją pokażę bliżej. Najpierw to, co do niej było dodane. Jakieś tam dwie instrukcje w pudełku sobie latają obsługi. Tam piszę, w jakich tam zakresach, jak czyścić tą maszynkę. Ogólnie takie bzdety, które nikogo praktycznie nie obchodzą. I teraz dostajecie w niej te grzebyki, którymi się strzyżecie, tę długość, one mają różną tego strzyżenia i to jest akurat, można tą maszynką się strzyc na 3 mm, 6 mm, 9 mm oraz najdłuższe strzyżenie to jest 12 mm oraz taką jakby mały pędzelek, powiedzmy zmiotełkę, którą będziecie mogli sobie wyczyścić ostrza tej maszynki. Maszynka poboru mocy ma 10 W maksymalnie, zakres pracy wiadomo 230-240 V. Tutaj jeszcze jest osłona na ostrze, też z tworzywa sztucznego, tak samo jak te grzebyki. No i ostrza są wykonane jej ze stali nierdzewnej, podobno jakiejś tam wysokiej jakości, ale to wiadomo, każdy producent sam o sobie pisze zawsze w taki dobry sposób. No i tutaj jest wajcha jeszcze z boku, jak widzicie, za której pomocą możecie sobie regulować, nie wiem, czy będzie widać, no długość wystających tych ostrzy. To do tego służy, że tak jak producent pisze, tą maszynką może się nie tylko strzyc sobie głowę, ale także modelować brodę, czyli długość tego strzyżenia dodatkowo można tą wajchą też regulować. No i tutaj na korpusie jest jeszcze takie Jakby lekkie gumowanie. To jest takie tworzywo sztuczne, które przypomina trochę sobą gumę, aby było niepoślizgowe. Profilowany, jak widzicie, jest kształt jej, więc jak włapie się ją złapie, naprawdę wygodnie to leży, nie ma z tym żadnego problemu. No i jak widać też jest od razu podłączana ona do gniazdka elektrycznego. Nie ma w sobie baterii, więc jeżeli gniazdka elektrycznego nie będziecie mieli w pobliżu, no to nie będziecie mogli się tym obstrzyc. I to jest oczywiście i zaleta, i wada. Jedni by woleli, żeby ona miała wbudowany też dodatkowy akumulator, aby bezprzewodowo móc się strzyc, ale zaleta tego też jest taka, że ten akumulator z czasem wbudowany, on zawsze wysiada i potem tak nic nie trzyma, a często jak on jest wbudowany, nie we wszystkich maszynkach, ale w wielu, to wtedy nie można akurat się golić, jak jest ona podłączona do prądu, więc to taki może być wtedy problematyczne coś. No i w zasadzie o maszynce chyba można tak wstępnie powiedzieć tyle. Przejdźmy teraz, jak ona będzie kosiła włosy. No i rozpocznijmy mały test tej maszynki, jak ona kosi włosy. Włączę ją na chwilę, żebyście słyszeli jej hałas. Jest naprawdę bardzo cicha, tworzywo sztuczne, też jest ten włącznik z boku do włączania i więcej klawiszy już na niej nie ma. No i polećmy po włosach, aczkolwiek już kawałek sobie pojechałem z boku i Wam powiem, że kosi bardzo równo i nie szarpie. W ogóle nie ma żadnego efektu szarpania, nie ma żadnego problemu z tym, aby dosyć gładko, dosyć bardzo gładko goli te włosy. Ta maszynka, skoro ma 3 lata, to nie powinna w ogóle przez ten czas zacząć szarpać. No i polecimy po włosach. Ja akurat mam bardzo gęste włosy i bardzo twarde. No jak widać, efekty powstają. Nie będziemy się szczypać. Specjalnie na potrzeby tego filmu dosyć długo hodowałem włosy. No i myślę, że wstępnie mógłbym już wyjść na miasto i na pewno by ludzie się za mną oglądały. Prawie każda dziewczyna by się za mną teraz już chyba obejrzała. Ale koszenie no naprawdę jest rewelacyjne. I ogólnie jakbym miał podsumować, potem się już wykończę tą maszynkę, no to mogę Wam powiedzieć, że Clatronic 3430 jest naprawdę fajną maszynką do strzyżenia. I tutaj ja bym ją szczerze od siebie polecał, dlatego że jeszcze raz podkreślam, ona jest jedną z najtańszych maszynek <laughs> w ogóle do strzyżenia spośród różnych ofert. A drugą sprawą jest to, że jej gwarancja faktycznie wynosi 3 lata, a to mówi już o tym, że producent się nie boi, że ona zaraz się zepsuje i ktoś będzie im zaraz zwracał taką maszynkę uszkodzoną. Dlatego jak moim zdaniem 3430 maszynka Clatronic jest naprawdę godna polecenia. Jeżeli ktoś miał właśnie ten model maszynki do strzyżenia, to zapraszam do napisania poniżej tego w komentarzu, co sami o niej sądzicie, a jeżeli jej nie mieliście, to myślę, że warto ogólnie ją kupić, dlatego że to jest naprawdę tani wydatek. 32 zł, możecie się zmieścić w 32 zł, żeby ją nową nabyć z 3-letnią gwarancją. A ja akurat kupiłem na aukcji. No i ogólnie, jeżeli Wam się schrzani Wasza maszynka lub nie macie, to ja od siebie jeszcze raz dodam, że ja to bym ogólnie polecał. Dzięki za obejrzenie tego filmu. No i już się obstrzygłem i końcowe konkluzje o maszynce Clatronic teraz Wam przedstawię, a mianowicie może wielu osobom przeszkadzać to, że jak ona pracuje, to mocno wibruje, drży tak. Jakbyście długo bardzo się golili, to Was może od tego ręka boleć, bo po prostu troszkę jak młotem pneumatycznym to chodzi. Oraz drugi taki drobny problem, a może nie taki drobny, to jest oczywiście to, że się ona zapycha. Mianowicie jak się strzyżecie, no to włoski wpadają między te dwa ostrza, bo jedno jest, jak tutaj widzicie, przykręcone sztywne i drugie, które pracuje. I włoski między te dwa wpadną podczas strzyżenia się, przez co przestaje maszynka całkowicie strzyc. Trzeba wtedy odkręcać te dwie śrubki, żeby tym pędzelkiem, co Wam wcześniej pokazałem, całość wyczyścić i wtedy znowu zaczyna ona działać. Tylko to może być wkurzające, jak się strzyżecie, nagle ona w ogóle nie strzyże, no i wtedy trzeba to poluzować, dokładnie wyczyścić, ewentualnie bardzo mocno skręcić te dwie śruby, żeby tam się coś takiego nie wpadało. To szczególnie będzie dotyczyło tych osób, które mają gęste, twarde włosy, one tam się będą wpychały do środka. No i trzecia taka drobiazg być może, który też może komuś przeszkadzać, no to jest to, że jednak ten transformator, czy co tam w środku się ten silnik obrotowy znajduje, no to on będzie się nagrzewał. Ta rączka, ja akurat się strzygłem tą maszynką około 20 minut, no tak się tam próbowałem różne rzeczy. No i Wam powiem, że no ona się dosyć mocno nagrzewała. Oczywiście nie parzy, ale jest naprawdę mocno ciepła, taka trochę za ciepła, żebym nawet mógł powiedzieć. No i jednak i tak trzeba powiedzieć, że cena względem tej gwarancji oraz tej ogólnej jakości, no to i tak tutaj wypada całość całkiem nieźle. Aczkolwiek jeżeli komuś będzie to problematyczne, że musi czyścić co jakiś czas te ostrza, żeby to prawidłowo działało oraz że wibruje, to może być wkurzające, to naprawdę może być wkurzające. Jeżeli jesteście w sklepie jakimś się kupujecie na żywca, to naprawdę podłączcie sobie w tym sklepie i zobaczcie, dłużej podtrzymajcie pracującą, bo to może wielu osób wkurzać coś takiego, a to nagrzewanie to jest taki już sprawa poboczna. I z mojej strony to tyle na temat Clatronic 3430. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli ktoś się miał, koniecznie napiszcie, co sami sądzicie o tej maszynce do strzyżenia. Dzięki za obejrzenie filmu, zapraszam na następne. Cześć!